Misją Fundacji Pro Prawo do Życia jest powstrzymanie mordowania najmniejszych dzieci oraz przeciwdziałanie deprawacji najmłodszych. To działania społeczne, edukacja, obywatelskie inicjatywy ustawodawcze i bezpośrednia pomoc dla osób w kryzysowej sytuacji. Możemy działać i jesteśmy skuteczni dzięki wsparciu darczyńców. Przekaż jeden procent podatku na ratowanie tych, którzy sami nie mogą się obronić. Fundacja Pro Prawo do Życia K R S zero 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 dwadzieścia trzy trzydzieści osiemdziesiąt. Fundacja Pro Prawo do Życia. Stań po stronie życia.